No kurczę. No, zobaczymy.
Czemu wy się tak czaicie?
Podejdźmy trochę bardziej od lasu.
No bo jest dużo osób na serwerze już.
Będzie łatwo. A, bo ty lornetkę masz.
Tak, mam lornetkę, owszem.
A ja mam ten... A poczekaj, proszę, ja mam ten rangefinder.
W tym mieście bardzo dużo graczy siedzi. Normalnie i
Ten miernik odległości taki. Zaraz obczaimy.
że mamy marny sprzęt, to może się skończyć tak, że wejdziemy i od razu będzie zgon.
Czekaj, pod trójką. Na dachu cisza.
Boci tak, owszem, trzeba kupić grę, żeby wejść na ten serwer, na którym gramy w tym momencie.
Nagrobek na dachu widzę. 100 metrów, 89 metrów.
Oczywiście, Jadzia, jak najbardziej. Zapraszamy.
Okej, coś do picia. I możemy iść. Ja mam tylko sajgę. Także to jest krótki zasięg. No, że wbiegnę tam po prostu.
Ja niestety mojego Krugera straciłem.
A masz jakąś broń palną w ogóle?
No dałeś mi anakondę.
Aha, okej.
I shotguna mam jeszcze.
To przy posterunku chodzą zombiaki, także wygląda na to, że może tam nikogo nie być.
Jeden tam lewitował.
To coś wywaliło z serwa.
Ślizgał się.
Serwer.
Wbiłeś enter i cię wyrzuciło. No, zdarza się.
Tak, ja zaraz...
Niestety ta gra to jest po prostu...
Kurde!
Do was strzela.
Nie żyję.
Tak.
Za nami jest. Z lasu.
Z lasu mówisz?
Zbieraj jego rzeczy.
No.
Tak.
Musieli iść za nami.
To czołgaj się tam do tych rzeczy.
Oni od tej barykady szli gdzieś, tam gdzie myśmy tam minęli. Widzę, że się czołgasz.
Ktoś strzelał jeszcze.
No, widziałem.
Za drzewem za tobą jest. Dokładnie za tym grubym drzewem. Na wprost ciebie w tej chwili.
Z latarką? Znaczy lornetką?
Jest jeden gościu. Uważaj, idzie do ciebie. Chyba na pewno.
Zabiłeś go?
Nie wiem, 3 strzały do tego.
Schował się za drzewo, schował się za drzewo.
Kurde.
Ja mam karabin, ty się nie doczołgasz do tego, nie?
O, patrz.
Przez drzewo ci... A z tyłu!
No, jeszcze z tyłu mnie <laughs> widocznie mnie flankował drugi.
Z tyłu przyszedł. No, z tyłu przyszedł, bo właśnie widzę, że przyszedł z tyłu.
<laughs> Pełna wersja. Nie wiem, czy można to nazwać bronią palną.
Aha. Ja mam...
Lol, co się z tym nożem dzieje w ogóle? <laughs> Patrz. Patrz.
No tak, pod żebro chcesz, nie?
<laughs>
Wcisnąć.
Ale widziałeś z pierwszej osoby, co się dzieje z tym nożem, jak nim uderzysz?
Nie.
To zobacz sobie.
Ja zaraz zobaczę z opóźnieniem tutaj.
Aha, no to spójrz na streamie, no.
No, dobra.
<laughs>
Grasz może w Battlefield 4?
Szaraczek.pl, tak. Bardzo, bardzo często gram w Battlefield 4 na streamie. Tutaj na streamie Uroka wolałem nie odpalać już BF-a, ponieważ
Już był.
tak, było ostatnio to raz, dwa, że w dalszym ciągu jest problem z przeciekiem pamięci i po prostu nie chciałbym, żeby mi komp zmarł w trakcie streama tutaj.
No, już kolejna osoba. Co on drzewo ścina?
No właśnie, nie wiem.
On się chce po prostu przywitać kijem baseballowym.
<laughs> Dobra, słuchajcie, strona lotniska, tak.
To usunę te wiadomości tego Nexi.
Idziemy do drogi 25.
To jest zupełnie inny temat. Cichy, jak dostałeś crasha, no to cóż, no wracaj, jak będziesz, to napisz na czacie w grze
No już powoli zombie zaczyna być widać.
i cię zaprosimy. Chodź. Pieniążki. Proszę, 30 dolców. Dzięki wielkie, Lorek, i powodzenia na sesji. No, nóż jest świetny, to co się z nim tutaj dzieje, to jest kurde jakaś magia.
Jesteście blisko już tego miasta?
Lotniska, jeszcze kawałek mamy.
Tam w środku coś jest?
Nie wiem, właśnie idę sprawdzić.
Oj, zombie masz za plecami.
Jezu, niektórzy są tutaj obrzydliwi, to po prostu masakra.
No coś leży, co to leżało?
No, są.
Przepraszam, ale siedzę i banuję.
<laughs> No i dobrze, banuj, banuj. Jak najbardziej.
O, coś na głowę masz w końcu.
Pseudoanonimowość w internecie to jest zła rzecz po prostu.
O, dalej chyba nic nie ma, nie?
Tutaj nie ma nic, tylko zombie.
Wracamy. Idziemy w stronę dzioba, samolotu, dzioba. I potem stamtąd na lotnisko. To leży martwy, czy się zaraz podniesie? Ja kontrolnie sprawdzę. O, już się nie podniesie.
Witamy, Kieri.
Halo, halo.
Halo, halo.
No halo.
Halo, jak mnie słychać?
Dobrze.
<laughs> Dosyć cicho.
Przynajmniej ja dobrze słyszę. Ja nie wiem, jak ty HS dobrze?
Okej, dobra.
No, dosyć cicho, ale zaraz podgłośnię. O, kola.
O, kola.
Kurde. Teraz możemy grać.
No dobra, już jestem. Trochę daleko mnie od was wywaliło.
A nie masz gdzieś bliżej postaci jakiejś?
Właśnie się wyloguję tutaj i zaraz tam podbiję do was.
Dagger, podstawowe rzeczy w jakichś domach jednorodzinnych często coś jest. Najlepiej polecam do mniejszych miejsc na mapie na początek iść.
I znowu mi expa zabrałeś, kurczę.
Wszystkie informacje masz pod streamem, tak?
Tak, tak. Wszystkie informacje są pod streamem. Szaraczek, także możesz sobie tam zobaczyć. Wracając do poprzedniego tematu, jak pójdziesz bez sprzętu do Clearview i tak dalej, to w większości przypadków to się kończy zgonem, no bo jednak
Z lewej mamy. Kurczę, oberwałem, no. Uważaj.
tam jest dużo, dużo osób. Z Krugera Rifle.
Ja spadam na jakieś auto.
O fuck. Ja proponuję na jakieś auto, no.
Mam nadzieję, że to auto nie jest wchodzalne. Dobra. Ja mam całą tą. Nie jest tak źle, dwóch mam tylko. Na plecach.
Oj, zaraz się tutaj... Zaraz się tutaj ten...
Weź ich zabij tą łopatą, bo zaraz mnie szlag trafi.
<laughs> Koniec cierpliwości, jak wczoraj.
Tak.
Także Izak wygra to na pewno. No jest jeszcze druga osoba zostanie wybrana przez ekipę Rocka, prawda? Co do tego, że jest najlepsze, to to jest kwestia gustu. No, mi osobiście się bardzo jego streamy podobają, także...
Więcej? Martwi. Dobra, idziemy.
No cóż. Uważam, że dobrze się stało, że Izak wygrywa.
Pierwsze koty za płoty. Prawie jesteśmy.
Że wszyscy przeżyli, to jest po prostu masakra.
Poczekaj, jak wejdziemy dalej. To jest tylko taki trial, wiesz, lotniska był.
Aha.
<laughs>
<laughs> Takie pytanie to chyba nie do streamera na streamie, po drugie nie jestem Rockiem.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ja w ogóle nie widzę twojego znacznika.
Więc kompletnie nie trafiłeś.
No jestem za wami, no.
O kurczę. Rzucić tam granat?
O, żeż ty.
Rzucić granat?
A tam pewnie są gracze w środku, tak? Dlatego tam stoją.
Wskoczcie na ten, wskoczcie, bo rzucę tam granat.
A patrzcie na górę, tam też są zombie.
Wskoczcie na...
W dużej liczbie.
Ciekawe czy...
Dobra, poleciał granat, poszedł granat.
O, shit.
Ej, co to było?
O nie, dwóch zombiaków.
Ale masakra.
Czemu oni teraz lecą na was?
No bo ktoś oddał strzał. <laughs> Jaki mam nick? Szyman? No, HighStyled. To jest napisane tam.
Co robimy? Ja mogę do nich strzelać.
Tam w nazwie streama. Nie wiem.
A może nie strzelajcie, bo jak was tutaj przyjdą, to będziecie walczyć chyba z godzinę z nimi.
No bo i tak się nie ruszymy stąd.
Ten Kruger bez amunicji? Tak.
Z góry schodzą zombie, następne.
Super. Patrzcie do góry, czy tam gracze się jacyś nie pojawią.
A tutaj wiesz, coś się tam dzieje.
Na górze samej też zombie, na tej.
No tam jeden nasz bije je.
Na samej wieży, na samej górze.
To weźcie to wy też zwabcie trochę, to szybciej pójdzie.
No, są tam, są.
To wam się jakoś uda.
Nie przyjdą tu.
Kto to, kto to?
Ja!
Nie strzelaj, nie marnuj amunicji, czekaj chwilę.
Tylko że moim zdaniem niepotrzebnie strzelacie, bo jak tam są rzeczywiście gracze, no to już po was.
Czekaj sekundę.
Ktoś wybiegł z wieży.
No jak są, to...
To ty?
Kieri do nas dołączył, okej.
Dobra, coś ci potrzeba?
No, 255 za dużo.
Mimo jeśli możecie, dajcie bandaż.
Nie wiem czemu.
Proszę bardzo, leży.
Patrz.
Wolftek 112, witam, witam na streamie. Co tam?
Ktoś mi go zwinął, ale okej.
No ładnie. Mi już przestało wyświetlać, bo...
Czekaj, to jeszcze jeden ci dam.
Jak tu podbić? Czekaj.
Proszę, leży.
Gdzie ty jesteś?
Na samochodzie jestem.
No to najwięcej. <laughs>
Nie, no znowu, kto to podbija ciągle? CC Gamer.
Co, wchodzimy do środka, tak?
A to już tych zombie załatwiliście wszystkich?
Myślę, że tak.
Mhm. O, tam.
Szybko poszło.
Zombie, zombie.
Nie tak ciężko jest, tak. No.
Jest tu ktoś na wieży, czy same zombie?
Wakabayashi, witam, witam na streamie. <laughs> Fajny nick.
Oj, słyszę dużo zombiaków.
Ale na górze, czy idą za nami?
Zombiak biegnie na górę.
Na górę?
Na górze jest ich trochę, no.
Ale czemu oni tu stoją? To jest dziwne.
Ej, jeśli masz ten bandaż czy coś?
Może oni śpią?
Skrzynka jest. Wiesz co, ja mam już ostatni.
Znaczy, nie no, to chodź i użyjesz na mnie, bo Gamer cały czas podbijał
Tam są inni ludzi nie było, nie?
M4 było w skrzynce.
bandaż.
Dobra, to możesz...
Nie, nie było tu raczej ludzi.
Ja mam kij golfowy.
Chyba że gdzieś w jakimś dziwnym miejscu się ktoś kampi.
Czekaj, czekaj, który to ty?
W rogu.
Róg, róg, róg.
Krzyż 22. O kurde, zombie. Dziabnął mnie. Ja myślałem, że to gracz podszedł do mnie.
Dobra, już. Tutaj ja jestem.
Poczekaj, poczekaj, ja muszę się schować, żeby...
To ja tutaj stoję i weźmie szybko ulecz. Za tobą jestem.
Czekaj, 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 czekaj. F10.
Ależ kurde mamy.
Tu jestem drwalem.
<laughs> Może polecę w górę, tak.
Gdzieś tu. O tutaj.
Ile? 31 dolarów?
Cały czas idziesz.
Ty jesteś... Jaką masz tą ksywę?
No, chyba tak.
No.
Kieri, tutaj.
Nie patrzyłem. Wczoraj było 10 tysięcy, tego już nie pobijemy.
Po prawej twojej stronie. Tutaj.
Fejlu, witam.
Dobra, czekaj, jak się tu używa na kimś bandaża, powiedz mi.
Musisz wziąć bandaż do ręki i popatrzeć na mnie to ten.
Do kogo ty strzelasz?
Dobra, czekaj.
Czekaj, nie, to jest zombie, ale on biegnie gdzieś. Aha, do nas.
Do ciebie pewnie.
No mam i co?
I chyba będziesz miał prawy przycisk.
Masz lornetkę?
Nie mam, nie mam.
Nie, nie, nie.
To miałem lornetkę wcześniej, zginąłem.
E chyba musisz wcisnąć, albo prawy przycisk myszy.
Aha.
A tak, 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 dobra, mam.
To jest dużo tych zombie. Popatrzcie, ile tam biegnie do was.
Dobra, powinien cię załatać.
Tam daleko.
Tak?
Wszyscy biegną do was.
Nie, nie biegną, stoją.
Tak, a teraz czy ma ktoś wodę?
Tak? A, myślałam. <laughs>
Może się zbugował w ogóle i nie przyjdzie.
A jak się zbugował, to chodźmy go zabić.
Znaczy ja tego nie jestem pewien, że się zbugował, nie?
Czekaj, musimy te zombie, co tu są, ściągnąć, ja się przebiegnę i ucieknę. Tylko musicie mi zostawić wolne miejsce. Na skrzynkach. Zabijcie te zombiaki, ja się tam przebiegnę.
Dobra. Jak możemy kupić magazynki do broni, to go zabijemy, nie?
Ale broń nam się zużyje, a broni się nie da kupić.
No.
O, chyba idzie.
O, biegnie, biegnie za tobą.
Co?
A, twardziel, uciekaj.
No możesz.
Jesus.
O, shit.
Dziabnął cię?
Dziabnął cię.
O, i ktoś nie żyje.
Zgon.
Kto?
To ten super zombie?
Tak, przyleciał nam tutaj.
No ja.
<laughs> To będzie przerąbane.
O Jezus.
Czekaj, trzeba mu zrobić ładne zdjęcie.
On was tam, słuchajcie.
Dobra, poszła fotka. Ja muszę zejść twarzowe mu zrobić.
Poświęciłem się, żebyśmy zrobili fotę. Dobra, ja muszę chwilę poczekać, żeby się postać zrespiła.
Kieri was eaten by zombie. <laughs> No. W sumie prawda z tym item boxem, chętnie bym tam poszedł, ale...
Jak myślicie, ile z tych broni musiałbym zużyć, Ewo?
Nie wiem. No co, będziemy stać nad tym zombie, tak?
Nie, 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 wiesz co, ja spróbuję coś zrobić. Najwyżej zginę, trudno. Czekajcie.
Dobra, chodź.
Wezmę kij golfowy.
Cholera, co to? A, dzień.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Kieriego podgłoś
Dzień się zrobi.
Poszedł za tobą? Nie, on stoi tutaj przy tych skrzynkach.
na CS-ie, bo go naprawdę nie słychać.
Stoi, chodź na wieżę, zobaczymy, czy się skrzynka zrespiła może.
Misiek.
Co?
Podgłoś tego Kiery... Nie wiem, jak się...
Mhm, za chwileczkę.
Oż cholera, zombie biegnie za mną.
Super zombie? Czy normalny zombie?
Biegnę z hordą na plecach.
<laughs> To nie wbiegaj na wieżę, proszę.
A kto jest na wieży?
Ja.
Dostałem, dostałem, niestety.
Zginąłeś?
Nie, ale biegnę jeszcze.
Ej! <laughs> Mówiłem, nie wbiegaj na wieżę, kurde. <laughs>
A co, dziabnęły cię?
To co?
Tu są zombie.
O fuck.
Mordę.
Holy shit.
Jezus Maria, ty, ja chyba Batmana będę robił.
Skacz! Zeskacz z niej.
Nie, no czekaj.
Aż wyjdzie.
Aha, bo tu jest super zombie z nami, tak?
Orzesz!
Wyzeskakuj!
Robimy Batmana?
No.
On też może zeskoczyć?
Tak.
A super zombie może zeskoczyć?
<laughs>
Nawialiśmy.
No.
<laughs> Uwięziliśmy super zombie na wieży, słuchajcie.
<laughs>
Dobra, to spadamy stąd, nie?
Tak, przy skrzynce, którą chcieliśmy zabrać, dokładnie.
A tam była skrzynka?